Cześć wszyscy! Nazywam się Maja Szewczak i witamy w kolejnym odcinku dziesięciu sposobów. Dzisiaj użyjemy metalicznego różowego kleju i niebieskiego też. Jako odcinek dziesięć sposobów. Na pierwszy sposób zrobimy stolik w kształcie rozgwiazdy. Zacznijmy od drutów. Zrobione na drutach i na koralikach. Teraz klej. Mieszanka kleju do klejenia rzeczy i metalicznego, różowego. I dodajemy do mieszanki i malujemy. Pomalowane. Tylko się troszkę przewraca. Ale można też dokleić. Póki jeszcze nie wyschło, można też pododawać trochę czerwonych, malutkich koralików. To jest opcjonalne, ale ja chcę je dodać.
I gdy są dodane, to czas, żeby stolik wysechł. Stolik gotowy. Kolejny sposób to będzie okno. Okno wycięte z dekturki. Teraz plastik dodany, czas na metaliczną niebieską ramkę do okna na czarnym tle. Tą kołderkę na razie przesunę, bo maluję ramkę na okno. I malować, aż wszystkie kąty będą równe. I też bym namalowała coś na plastiku, ale z dodatkowym klejem, po to, żeby to było na stałe dodane. I jeszcze dodać wzorki. Jeśli są nierówne miejsca, to można wytrzeć je, żeby się ich pozbyć. I dodać trochę na ścianie.
I okno gotowe. W tym pokoju będzie mieszkała Miranda Wisienkowa. I kolejny sposób to będzie zrobić dla niej wysokie różowe buty. Ale zacznijmy od materiału do szycia i obetniemy na długość jej kolana. Te dwa kawałki materiału, teraz je czas zszyć. Zszyłam dotąd. Teraz odwrócić i powtórzyć na drugiego buta. Podstawa na buty gotowa. Czas teraz użyć czarnej nici, żeby dorobić sznurowadła. Myślałam, że te buty będą wyższe, ale to nic. Przynajmniej ma buty. Czas je pokolorować różowym metalicznym klejem. Po prostu malować jak używanie farby na butach. I gdy jest jeden różowy, to powtórzyć to dla drugiego buta. Tą różową warstwę. I gdy pomalowane na metaliczny różowy, to niech to wyschnie. Buty wyschły i można je zdjąć. O tak. I bym jeszcze pododawała wisienek markerami. I wisienkowe buty metaliczne gotowe. Na czwarty sposób zrobimy książkę dla lalek.
Napiszmy opowieści wisienkowe na okładce. Możecie nazwać jakkolwiek, ale ja opowieści wisienkowe. I narysować obrazek na okładkę. Teraz jest czas użyć różowego kleju metalicznego, żeby pokolorować okładkę na opowieści wisienkowe. Różowa okładka. Gotowe na opowieści wisienkowe i niebieskie na watę cukrową. Wyschło i książki gotowe. Jeżeli chcecie, to możecie napisać coś, ale ja tego nie pokażę. Gotowe, niech to wyschnie. Na piąty sposób robię spódniczkę z materiałów, co będzie pokolorowane na ten klej metaliczny. Używam różowego i niebieskiego, żeby się zgadzało z kolorami tego materiału, z której zrobię spódniczkę dla Mirandy Wisienkowej. Dodajemy różowe, wyczyszczamy z pędzelka, tak proszę, bo jeśli się nie wyczyści, to, to pędzelek przestaje się nadawać do użytku, jeśli się farba wyschnie na pędzelku. Na spódniczce w porządku i na rzeczach dla lalek w porządku, ale nie na pędzelku. Pamiętajcie. I gdy tym metalicznym klejem pomalowane, to niech to wyschnie. Ale pędzelek nie, nigdy.
Uszyłam falbankę. Teraz jest czas, żeby zszyć z tyłu. I związać supełek. Zszyć i spódniczka gotowa. Na szósty sposób zrobimy telewizorek. Można używać guzika i drutów po lalce. W sensie, że z opakowania, bo opakowania trzymają tam lalki. I ja tnę guzika, bo na ten sposób robimy telewizor dla lalek. Teraz trzeba druta, żeby dorobić ekran do podstawy. Podstawa na ekran gotowa. Czas teraz użyć metalicznego kleju niebieskiego jako kolor telewizora. Dodane. Teraz dodać ekran do telewizora klejem i dekturką. I niech to wyschnie. Telewizor wysechł. Czas na kolejny sposób. Na siódmy sposób zrobimy plecak dla Mirandy Wisienkowej. Podciąć materiał i Mamy coś takiego. Teraz czas to uszyć. Uszyte i mamy coś takiego. Pomalowane metalicznymi klejami różowy i niebieski. Niech to wyschnie. I gdy wyschło, to doszyłam ramionczki i guzika. I plecak jest gotowy. Na ósmy sposób z białej podstawy materiału robimy bluzkę do spódniczki. Po prostu najpierw namaluję te niebieskie szczegóły tym klejem metalicznym. I gdy to jest gotowe, to zostawić, aż to wyschnie. I gdy wyschło, to ja doszyłam guzik i cekiny. I bluzka gotowa. I tak to wygląda ze spódniczką zrobioną w sposobie piątym. Czas na dziewiąty sposób. Próbowałam zrobić mikrolaleczkę z tego dla Mirandy Wisienkowej, ale jest za duża, żeby była lalką dla niej, ale to dalej może być malutka siostra. To będzie Ella Wisienkowa. Ella potrzebuje włosów. Trochę grudek jest z kleju, ale to nic, bo można je powybierać, żeby oczyścić butelkę, bo ja też ją przerabiam, co nie pokażę w filmie, ale ja po prostu powyczyszczam, gdzie klej jest i użyję tego jako włosy. Powybierałam cząstki kleju, co wysechł. Nie do końca, ale trochę w środku butelki. I ponaklejamy na to, żeby zrobić z tego włosy. I tak się klej nie zmarnuje. Ani kropeczka, bo można to też używać do włosów lalek. Po prostu naklejamy. I jeszcze pododawać kleju w grubych warstwach, żeby też zrobić. Ja zrobię jej włosy w kucyku, takim z tyłu, takim krótkim z tyłu kucyku. I dodajemy więcej i więcej kleju, czyszcząc butelkę.
Dodałam kleju metalicznego, żeby zrobić jej kucyk tego różowego i trochę innego trzy D kleju różowego, żeby skończyć jej włosy. Póki jeszcze to nie wyschło, to pododajmy akcesorie do jej kucyka. Żeby go podekorować. I niech to teraz wyschnie. Pierwsza warstwa wyschła i można dodawać warstwy, aż całe włosy będą metalicznie różowe. To wszystko zależy od fryzury i jak długie są włosy. I gdy włosy wyschły, to ja zrobiłam sukienkę i Ella Wisienkowa gotowa. Na dziesiąty i ostatni sposób zrobimy zabawkowy sklep z watą cukrową. Do tego zrobię różową i niebieską watę cukrową. Taką zabawkową dla lalek. Koraliki na tą różową i niebieską. Czas teraz je poskładać drutem. Różowa wata cukrowa i teraz powtórzyć to z drutami na niebieską. Zrobione. I waty cukrowe zabawkowe są gotowe. Teraz czas je pomalować metalicznymi klejami.
Niebieskie na niebiesko, a różowe na różowo. Ale najpierw pododajmy kleju, żeby się to trzymało. Różowa mieszanka. I kolorujemy, bo to wata cukrowa, można też pododawać białego brokatu, żeby wyglądało bardziej jak zabawkowa wata cukrowa. O tak wsypać to do mieszanki i wmieszać w metaliczny klej. O, wygląda jak wata cukrowa lub żelek. Dobra, teraz trzeba pokolorować patyczek i kokardkę dekoracyjną. I zostawić, aż wyschnie. Oba waty cukrowe gotowe. Do zabawkowej waty cukrowej dodałam trochę białej farby jako trochę dekoracji. Niech to wyschnie. Zrobiłam stolik na watę cukrową, tą zabawkową. I zobaczcie to! Można tam wkładać watę cukrową. I Miranda Wisienkowa może się pobawić sklep z watą cukrową ze swoją laleczką. I Wszystko pasuje, ale bym trochę dodała metalicznego kleju, żeby wszystko skończyć. Dodałam metalicznego kleju i brokatu. Niech to wyschnie. Wyschło i Miranda Wisienkowa może się pobawić ze swoją lalką w sklep waty cukrowej. Miranda też może się pobawić z Ellą w sklep z watą cukrową. I wszyscy, co myślicie o dzisiejszych dziesięciu sposobach na użytek metalicznych klejów w domku dla lalek? Proszę powiedzieć w komentarzach i pa wszyscy! Zobaczymy się w kolejnym filmie.